Dzień dobry. Sobota, godzina 9:20, nie, 9:45. Właśnie wróciłem z biegu. Dzisiaj, znaczy wczorajszy bieg to był, ale mi tam w kalendarzu się przesunęło na dzisiaj. 3,2 km, średnie tempo 5:09, więc spoko mi się biegło. Już jest dosyć ciepło, dzisiaj chyba ma być najgorętszy dzień do tej pory lata. Nie wiem, ile jest teraz stopni, ale no zgrzałem się, jak widać po mnie, dosyć mocno. Zegarek mówi, że jest 23 stopnie, a jeszcze nie ma nawet 10, więc pewnie pod 30 i więcej będzie. No i nic, kąpię się, śniadanie, no i biorę się za kodowanie. Dzisiaj od rana też kodowałem, bo wstałem o 6. Robiłem ten kurs. No i tak ogólnie dużo rzeczy z programowania związane, filmiki, jakieś rekrutacje, no i ten kurs trzeci dzień. Drugi zrobiłem zadania zaległe, bo nie zrobiłem zadań wczoraj. I trzeci kurs prawie też skończyłem wszystko tego studniowego wyzwania Pythona. No i do zobaczenia potem.
Godzina 12:20. Zrobiłem ten cały kurs, trzeci dzień Pythonem i też udało mi się w końcu udostępnić tą moją stronę internetową na domenie flutterowo.pl. Tak to się prezentuje, tym, że nie wiem czemu, bo tutaj kłódeczka jest ok, certyfikat niby jest i ja mam niby wykupioną certyfikat SSL, ale za pierwszym razem jak wchodziłem, to wyskoczyło, że jest nie tak i mam teraz zainstalowanego Chroma. Wpiszę i zobaczymy, co się pojawi. No, na Chromie działa normalnie, więc nie wiem, o co chodzi.
Nie wiem, o co chodzi, może jeszcze te DNS-y nie były dobrze skonfigurowane, coś tam się jeszcze aktualizowało, no ale 2 dni nad tym się męczyłem, ale w końcu wszystko jest pożenione. Mam postawionego tego bloga na GitHubie i przekierowane DNS-y na mojego hostera, na którym mam wykupioną domenę i certyfikat. I mam go chyba do końca sierpnia albo jakoś do września. I na razie tak to będzie. Zobaczymy, czy będę regularnie postował. Dzisiaj chcę napisać pierwszy post albo nawet dwa z tej drogi do release'a i z nauki tego Pythona. Jeszcze nie wiem dokładnie, czy to będę łączył, czy będę miał dwa osobne wątki, czy nie będę pisał o tym Pythonie. Tak czy siak, tym jeszcze dzisiaj będę się zajmował. No i tak to ogólnie chill, więc raczej już więcej nie będę nic tutaj nagrywał. Miłego dnia życzę. Do jutra. Cześć.